Witajcie! Otrzymaliśmy od Was wiele zapytań dotyczących utylizacji opon, w związku z czym postanowiliśmy w dzisiejszym odcinku przybliżyć Wam ten temat.
Dlaczego opon nie można wyrzucić do standardowego pojemnika ze śmieciami?
Ponieważ opony w swoim składzie zawierają m.in. kauczuk naturalny i syntetyczny, stal, włókna, a poza tym szereg surowców szkodliwych dla środowiska naturalnego.
Jak możemy się ich pozbyć?
Gospodarstwa domowe mogą oddać opony w ograniczonej ilości do punktu selektywnej zbiórki odpadów po udokumentowaniu uiszczenia opłaty za wywóz odpadów. Kolejna możliwość to pozostawienie zużytych opon u wulkanizatora za drobną opłatą lub przekazanie ich do bieżnikowania i nadanie im w ten sposób drugiego życia. Kolejne rozwiązanie to wykorzystanie ich na przykład w ogrodzie lub jako bariery ochronne na torach wyścigowych. Przedsiębiorstwa mogą przekazać je przez takie firmy jak nasze na instalacje, które zajmą się ich recyklingiem.
Na czym polega recykling opon?
Pierwszy etap recyklingu to sortowanie na materiał nadający się do dalszej obróbki i taki, który zostanie rozdrobniony na elementy około 20 cm, tak zwane chipsy, które posłużą jako paliwo do pieców cementowych. Wysortowany materiał spełniający określone normy trafi do dalszej obróbki, gdzie zostanie rozdrobniony, a następnie zostanie z niego odzyskany drut i oddzielona włóknina, a pozostałość zostanie zmielona na tak zwany puder. Tak wysortowana frakcja w postaci pudru posłuży jako materiał do produkcji dywaników gumowych, mat wygłuszających, wycieraczek lub jako dodatek do mas bitumicznych. Natomiast drut trafi jako wsad do piecy hutniczych, a włóknina jako dodatek do paliw alternatywnych. Podsumowując, pozbywajcie się opon w legalny sposób, chroniąc tym samym środowisko naturalne i tak cenny dla nas ekosystem. Nie daj Boże, nie wyrzucajcie ich do lasu, ani nie palcie nimi w piecu, bo wódz nam zakazał.